Sponsorem programu jest Volkswagen, dostawca elektrycznych modeli ID.
Raz, dwa, trzy, cicha noc, filmowa noc, w ręku czuć pilota moc. Film dla siebie i dla żony, wierny kanał opalony. Tam, gdzie kinowy hit, tam, gdzie kinowy hit.
Śmieszne, nie?
Cicha noc, piękna rzecz, ach, romkom dramat, mocny strach. Klasy znane czy nieznane, z Paramountem obejrzane. Kina poczujesz moc, kina poczujesz moc.
Co to za święta bez chatki z piernika?
Codziennie, wesołe po południu, a straszne po 22 na Paramount Network.
Mam locek, a już wiem, że na rachunki za gaz idzie tyle papieru miesięcznie. Papierowe faktury? Faux pas, więc mówimy im papa.
Aktywuj ekofakturę PGNiG, bo to wygoda dla Ciebie i wytchnienie dla środowiska.
Jak świąteczne przygotowania, to Allegro. Wybieraj spośród tysięcy produktów pod choinkę w super niskich cenach, w tym zestaw Pampers Pense z chusteczkami Aqua Harmony. Jak wesołych świąt, to Allegro.
Podaruj bliskość na święta. Kup w T-Mobile Xiaomi Redmi Note 13 5G, a drugi smartfon dostaniesz w prezencie. Niech nas dobra sieć łączy.
Jak czyści mleczko Cif? Zapytaliśmy ekspertów.
Łatwo i przyjemnie. Czyści nawet buty. Wow!
Dzięki mleczku Cif moja kuchenka zawsze lśni. Wow! Czysta magia? Nie, to mleczko Cif.
Pożyczam.
Mamy to! Też by mi się przydała taka walizka z kasą.
Weź pożyczkę.
Pstryk tej mam.
Stary, nie pstrykaj, tylko klikaj. Ogarnij pożyczkę przez apkę.
PKO Banku Polskim Twoje potrzeby są na pierwszym planie. Pożyczka gotówkowa RRSO 11,57%.
Smartfon Samsung Galaxy A35 5G za 36 zł miesięcznie? Tak, w Media Expert dostosuj cenę do swoich potrzeb i sam decyduj, ile płacisz. Na przykład smartfon Samsung Galaxy A35 5G, zaawansowany aparat 50 megapikseli z optyczną stabilizacją obrazu, odświeżanie 120 Hz, pojemna bateria, super szybkie ładowanie. Teraz za 1079 zł, a w ratach 0% już za niecałe 36 zł miesięcznie.
Masz taniej z Media Expert.
Elektryczna Kia EV3 z zasięgiem do 605 km. Oczekuj więcej.
Kia. Movement that inspires.
Włącz zdrowy tryb życia z NutriBullet. Blenduj, siekaj, miksuj. To proste. Naciśnij i przekręć. Wytrzymałe ostrza ze stali nierdzewnej z łatwością pokruszą nawet lód i mrożone owoce. Zdrowe odżywianie bez wysiłku.
W Sephora znajdziesz najpiękniejsze prezenty dla najbliższych, w tym paletę Huda Beauty lub zestawy prezentowe od Benefit czy Glow Recipe. Więcej pomysłów na prezenty w perfumeriach na sephora.pl i w aplikacji.
Sephora, we belong to something beautiful.
Księgowi! Najlepszy księgowy to ten? Z polecenia! Naprzód księgowi! Lecimy! W Infakcie wybraliśmy najlepszych księgowych z całej Polski, którzy nie boją się nowych wyzwań. Dlatego właśnie klienci Infaktu tak ich uwielbiają i 9 na 10 z nich poleca swojego księgowego. Infakt. Księgowi z polecenia.
Volkswagen zaprasza na wyprzedaż rocznika 2024 z korzyścią do 17 900 zł. Sprawdź ofertę wyprzedażową i wybierz model, który pasuje idealnie do Ciebie.
Volkswagen. Parownica ręczna Philips z serii 5000. Uwolnij swój styl z parownicą ręczną Philips z serii 5000.
Teraz w Media Expert nowość. Parownice do ubrań Philips z serii 5000 już od 229 zł.
Nowa pionierska technologia Dyson Airstraight suszy i prostuje mokre włosy, wykorzystując szybki przepływ powietrza zamiast gorących płytek. Mocny i skupiony strumień powietrza w kontrolowany sposób suszy i jednocześnie prostuje włosy. Oszczędza czas bez kompromisu dla efektu i zdrowia włosów. Uzyskaj naturalnie prostą i pełną objętości fryzurę bez uszkodzeń termicznych. Aeroprostownica Dyson Airstraight. Nowoczesna stylizacja w trosce o zdrowy wygląd włosów.
Pamiętam ten motor. Junak M10. Poznaj historię legendy i zbuduj metalowy model w skali 1:4. Ruchome elementy, światła, dźwięk. Junak M10, numer pierwszy tylko 4,90. Już w kioskach i na kolekcjajunak.pl.
To nasza najlepsza technologia wybielająca zęby. Colgate Max White Ultra. W odróżnieniu od zwykłych past posiada przełomową formułę, która usuwa głębokie przebarwienia, wybielając zęby już w 3 dni. By zawsze, gdy się uśmiechasz, czuć się doskonale. Colgate Max White Ultra.
Nie tylko na boisku pewność siebie daje Ci przewagę. Dzięki golarce Remington golę głowę szybciej i dokładniej. Wybieram komfort golenia z Remington. Gol się pewnie. Polecam, Szymon Marciniak.
Kup w Media Expert golarkę do głowy Remington i gol się pewnie w mniej niż 2 minuty dzięki 5 głowicom tnącym. Teraz za jedyne 229 zł, a dodatkową głowicę golącą z kodem rabatowym dostaniesz za pół ceny.
Masz taniej w Media Expert.
A gdybym potrzebował gotówki?
Prosta pożyczka jest bez prowizji.
Prosta pożyczka w kasie Stefczyka. Bez prowizji. Na koncie nawet w 15 minut. RRSO 8,29%.
Polecam kasę Stefczyka. Paweł Tarnowski.
Poczuj magię chwili z iPhone'em 16 Pro. Dzięki nowemu sterowaniu aparatem i kinowym ujęciom w zwolnionym tempie. Teraz do 30 rat 0% na wszystkie produkty Apple. Tylko w RTV Euro AGD.
A ty nowy? Co byś chciał na święta? Ja? Śmiało, nowy. Coś sztilowego.
Przecinarki, odkurzacze, kosy, nożyce, dmuchawy? Naszym zdaniem każdy zasłużył na coś sztilowego. Odkryj prezenty dla dorosłych, z których ucieszą się jak dzieci. Szczegóły na www.stihl.pl lub u autoryzowanych dealerów. Stihl, nie tylko dla profesjonalistów.
Przeceny na święta w Media Expert. Teraz telewizory smart, laptopy gamingowe, piekarniki parowe, ekspresy ciśnieniowe, roboty sprzątające w super niskich cenach.
Masz taniej w Media Expert.
Gdzie ja jestem?
Pomocy!
Klasyczne wtorki. Barbarella. We wtorek o 20 na Paramount Network.
Sponsorem programu jest Volkswagen, dostawca elektrycznych modeli ID.
Całe życie na ciebie czekałem.